Koniec o poecie, który nadaje inne znaczenie słowu brukowiec. Michał Zabłocki raz w roku rusza ze swoimi wierszami w Polskę, a czytać je można dosłownie mimochodem. Wystarczy spojrzeć pod nogi, bo poeta pisze na chodnikach. Odwiedzi ze swoją misją 42 miasta, a zaczął w Sosnowcu. Anna Migalska.
I teraz o.
To nie kosmici, tak powstaje poezja. Wystarczy tylko spojrzeć pod nogi i przeczytać. Można to zrobić w 42 miastach całej Polski.
Uważam, że akcja trafi do młodych ludzi, jak starszych również też, ponieważ jest nietypowa.
Zawsze ktoś przejdzie, zobaczy, co pisze, przeczyta i na pewno to w pewien sposób przyciąga uwagę.
Tak właśnie zdobywa czytelnika Michał Zabłocki, poeta i reżyser.
Żeby się zastanowił, skąd to się wzięło, co ten gość, który to wymyślił, chciał mu powiedzieć.
Poeta współpracował z Piwnicą pod Baranami. Dla Grzegorza Turnaua napisał teksty piosenek Cichosza i Naprawdę nie dzieje się nic. Poetą chodnikowym jest od 4 lat.
Zaczęło się 2002 w Krakowie. Wyszły dwie dziewczyny, pomalowały bez zezwolenia, <laughs> więc je zamknęli. Zapłaciliśmy karę i od tego czasu mamy zezwolenia we wszystkich miastach, w których przeprowadzamy akcję.
Michał Zabłocki nie pisze o polityce, lecz o człowieku. No bo o czym mówić ma ten, który twierdzi, że naprawdę nie dzieje się nic i nie stanie się nic aż do końca.
Chodzimy więc ostrożnie, bo po wierszach deptać nie wypada.